Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Dzonder, witam was w kolejnym odcinku z kariery Manchester United. Dzisiaj zagramy sobie pierwszy mecz ćwierćfinału z Realem Sociedad w Lidze Europy. Musimy oczywiście ten mecz wygrać, żeby już potem mieć, żeby mieć już po prostu takie lepsze szanse, e, luźniejsze na wyjście do półfinału. Ale tutaj e, na spokojnie musimy z tym się trzymać. Oczywiście trochę zmieniałem, z-, zmieniłem ustawienie i, pozmi-, i pozmieniałem trochę zawodników. Więc e, przeszliśmy na ustawienie cztery trzy, cztery trzy trzy ofensywnie. I oczywiście wszedł Fred do tego mojego ustawienia. I w sumie tylko tyle. A jeszcze Sancho jest na prawej. Na prawym e, skrzydle. Więc tak to się prezentuje i bez przedłużania widzimy się już za chwilę. Dobra, zaczynamy nasz mecz. I spokojna głowa. Dobra piłka, brawo. Aj, dobra, dobra akcja. Brawo, Fred. Rusz, ruchmy wam Cristiano. Jedź, jedź. Cristiano. Oj, oj. Co się porobiło. Oj, oj. Dobrze, to nie wpadło. Dobra, musimy wejść, podejść trochę ofensywnie. Brawo. Dobra piłka. Tak jest, brawo. Spalony? Czemu? Czemu spalony? Ajaj. Ale po prostu ciastko. Taka piłeczka, że to... Hmm, palce lizać.
No ale dobrze, trzeba próbować, to takie akcje musimy, musimy wykorzystywać, wiadomo, jak będzie spalony, to już nie nasza taka wina jakby. No też, też mniej więcej nasza wina, ale w mniejszym stopniu, tylko musimy to kontrolować, żebyśmy nie byli na spalonym.
The fourth official has indicated there will be a minimum of one minute of added time.
Dobra, kończymy pierwszy połowę wynikiem zero do zera. Mieliśmy, mieliśmy tam o, jakieś sytuacje, ale na spokojnie możemy powiedzieć, że jako tako jest ok, ale bezbramkowy remis na razie po pierwszej połowie. I, i to mnie właśnie tak, no nie zachwyca mnie to, że to jest remis po pierwszej połowie, bo tutaj, bo tutaj powinniśmy grać minimum trzy do zera już. Dobra, nikt nie jest e, przemęczony na razie, więc możemy grać.
I got my lesson, my gun right out of my side. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when you're answering to God. You can call me killer as you look into my eyes. Nothing but a sinner. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get
Faul, brawo Camavinga. Dobra, te rzuty wolne są za jakieś przypieprzekane. Piłkę trzeba trafić. Niskie proste uderzenie. Proste podbicie. Uuu, ale fajnie leciała. Fajnie, no. Fajnie, ale kurde nie wiem, czy zabrakło jej rotacji, czy może mocy, może mocy pewnie zabrakło. Na pewno siły jej zabrakło.
Daj mu. I zawężę. Tak jest, brawo. Brawo Neymar. Jej, jeden do zera. Nareszcie, kurde. Mój, mój cały mecz, praktycznie cały mecz musieliśmy czekać. Całą pierwszą połowę. I w końcówce drugiej. Na ten gol, ale taki farfocel. Ale dobrze, że bramka. Nikt się potem nie będzie pytał, jak strzelił. Tylko po prostu jaki wynik i kto strzelił, nie? Więc proste. I powinniśmy tak grać dalej.
Goal for Manchester United, number nine, Neymar Junior
Oj, Chiesa.
It's a message for Caitlin. Caitlin, can you please return to the ticket office? Your husband is waiting for you.
Ja nie mogę. Też farfocel poszedł. Jeden do jednego.
Goal for Real Sociedad, number ten, Patrick Bamford.
Kurde no. Stracimy taką bramkę. Rusz no. Ciągle stoimy tylko. Ciągle tylko stoimy. Nie ma ruchu żadnego fajnego. Dobra, czyli pierwszy mecz. W ogóle nie jestem z tego meczu zadowolony. Szybko przesymulujemy. I wygrywamy dwa do jednego. Wygrywamy dwa do jednego po golach Bruno Fernandesa i McTominaya. Dobrze, dobrze, łapmy te punkty. Trzy punkty w naszym koncie są. Więc jest dobrze. Więc dobra. Tutaj szybka symulacja i zobaczmy. Wygrywamy trzy do zera. I o tym właśnie mówiłem. Mamy o sto procent, nawet o dwieście, trzysta, czterysta, pięćset procent, nawet o tysiąc. Mamy lepszą jedenastkę. Czyli wygrywamy trzy zero, a w dwumeczu cztery do jednego. I to właśnie się ceni. Wchodzimy do półfinału Ligi Europy.
I dobra, to nas cieszy. Teraz ciekawe, na kogo trafimy. Jestem ciekawy, na kogo trafimy. Dostajemy ofertę prowadzenia kadry, oczywiście ją odrzucamy. Potwierdzamy. I dobra. Eee, szybko musimy jeszcze zobaczyć. Szybko muszę zobaczyć, kogo mamy w półfinale Ligi Europy oczywiście. Tottenham. Tottenham. Tak. Oj, oj. No dobra. No co, trzeba będzie tutaj wygrać ten mecz i tyle. Więc dobra. To już byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek się wam spodobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem na tym kanale pod spodem dla lepszych zasięgów i żebyście byli na bieżąco. I widzimy się już w kolejnym, w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się, cześć!